Witajcie, to znowu ja i dzisiaj jestem super szczęśliwa, bo przyjechało coś do mnie specjalnego, co dzisiaj otworzę. Ale najpierw jeszcze chciałam zademonstrować mojego slajma halloweenowego, bo mm, nie wiem czemu, ale mam uczucie, jakby było już Halloween albo coś takiego właśnie. U nas w Holandii jest takie święto Saint Marta i tam jest prawie takie Halloween, tylko się, się nie przebieram. Ale zobaczcie to, ludzie. To jest normalnie, <laughs> nie wiem. I tutaj z tyłu mam jeszcze to, ale ja już się nie mogę doczekać, doczekać i otwieram. Dobra. E, taśmy, taśmy, taśmy. Nie przygotowałam nożyczek niestety, ale damy radę. Ech. To ja może wezmę wszystkie taśmy i do was wrócę. Pauza. Dobra, jestem z powrotem. Mam już odpakowane prawie. Więc nie mogę się doczekać. Chyba tutaj, chyba pod tym jakaś płyta. Nie wiem. U, a może to będzie gdzieś można włożyć, puścić muzyczkę. <laughs> I od razu... O nie, zapomniałam jednej, jednej tasiemki. Sorki. I od razu się zrobi weselej na moich odcinkach, jak będę miała taką płytę z Kitty K. To wam też nie przypomina Kitty K Ariany Grande? Jeśli ją widzieli na zdjęciach, to by naprawdę, na y, zdjęciach oczywiście w internecie, bo jest tam dużo, ale dobra. Już jest. Jedna, jedyna Kitty K. To jest ich o wiele więcej, wiem. Ech. Dajcie mi tą płytę. Chcę zobaczyć, co to. Wow! Patrzcie to. Płyta. A może tu jest jakiś, nie wiem, szafa grająca. Mówiłam! I co? Co tu jest? <gasps> Tu jest niespodzianka. O, a tutaj macie Kitty K. Hmm. Tutaj co jest? E, Harto, e, mm, hmm. Nie wiem, ale najbardziej mnie ciekawi to, bo tutaj chyba możemy sobie dać jej płytkę. O, tutaj widzę. Tutaj trzeba włożyć. <laughs> Wow!
Ale subcio. Super. Tutaj mamy już stop start. Jakbym umiała robić takie efekty, to bym teraz, nie wiem, puściła Arianę Grande czy coś. Mi przypomina taki tylko Arianę Grande, ale nie umiem niestety. No to nie zrobię wam takiego efektu, no przepraszam. Ale się nauczę. Dobra, mamy pierwsze pudełeczko, bo tam znalazłam. I tutaj mamy piękne pantofelki. Takie pantofle. Ale jak widziałam, pisało na opakowaniu, że tutaj są y, dwa outfity. Czyli no, tutaj już mamy y, opaskę, y, kolczyk, y, kolczyk drugi. A, w opakowaniu. A, to są dwa różne kolczyki, okej. Okay. Taki jeszcze jest i ten kolczyk. Dobra, tutaj dam na razie te. Jeszcze, e, o, takie skarpetki. Jakby skarpety. Tutaj, no opaskę już pokazałam, sorka. E, I okulary. Hmm. Pamiętam, że chyba do Swag były takie okulary, tylko że białe. Hmm. Coś mi się wydaje, że im się nie chciało robić nowego modelu i wzięli po prostu. Dobra, odkładam tutaj. Mamy wszystko wyjęte, wszystko. Tutaj. Eh. Wiem, że jakoś tam się muszę dostać, ale nie wiem jak. Dobra, zdejmijmy na chwilę tą płytę, bo trochę przeszkadza. Ale mogę sobie powiesić, nie wiem, w jakiejś gablotce dać, powiesić sobie, albo w ramce, sorry. W ramce y, powiesić i na ścianie i będzie tak mi fajnie zwisała. I powiem, no wygrałam, bo stworzyłam bardzo ładną piosenkę. <laughs> To by było głupie. O mój Boże, już ją widzicie ją. Tego nie było. Ale śliczna. Tutaj mamy taki pokoik jej. Tutaj się chyba trochę uszkodził przy przyjeździe, bo z Chin, tak? Mama z Chin przyjechała? Chyba mama wyszła na dwór. <laughs> Dobra. To było fajne. Ale, ale przyjemne włoski. Hmm. Mama, wyszłaś? Nie, przesłyszałam się. Przepraszam, ale teraz chcę wiedzieć, czy, no, czy mama wyszła i się jej mogę zapytać.
Hmm, tutaj mamy gazetkę. O! Zmiana w gazetce, bo tutaj się otwiera. Dobra, przeczytam. E, nie no, po prostu przeczytam. O, mm, pauza. Muszę uratować J J. Bo mój piesek się bawi chyba z niebezpiecznym pająkiem i nie chcę, żeby go dziabnął. Pomoże mi w tym to. Kryzys zażegnany. Zamknęłam go w to. Tak o, dałam. Moja mama wyniosła na dół. E, no to dobrze. E, zaczynamy od ciuszków. Jest tutaj o jedną saszetkę więcej. No tego też kosztowało pięć euro więcej. Ale dobrze. Otwieramy pierwszą, największą. Ojej! Patrzcie! To jest taki chyba codzienny strój, nie wiem. Tutaj mamy, tutaj mamy taką sukienkę. Oj, spadło. Nie, to nie ja byłam. Tutaj tak o. To bardziej jak dla lalek. <laughs> Takich prawdziwych lalek, lalek Barbie. I sorry za odgłosy, bo moja mama coś w kuchni robi. Więc jakby coś, to już z góry przepraszam. Spódniczka. Okej. To teraz została nam jedynie chyba Kitty K sama. No dobrze, ale jej włoski są takie przyjemne. O, plastik się skleił. Czesanko. <laughs> Dobra. To ja ją odpakuję i się widzimy. Wróciłam, już mamy Kitty K odpakowaną. Ale nie przemyślałam ją, bo mogłam ją od razu ubrać. Ale odpakowałam już to z tego. Mm, tego tego. Dla mnie ona jest prześliczna. No. I sorry za te, bo mama mi mm, jedzonko robi. <laughs> No, to y, nie rób, zróbmy stojak może lepiej, bo zawsze jak robiłam te krzesła, to y, mi lepiej spadało, bo, ale pokażę dla innych, którzy nie wiedzą. Tutaj, e, jakbyście nie wiedzieli, po co to jest, to jest e, stojak, to jest krzesło, to jest po prostu, ale no. E, przyczepiasz tutaj, masz taką dziurkę, tak, i tym, mm, tym dłuższym z tej strony dajesz e, do tutaj tej ko- komorki jakby.
E, potem jak chcesz zrobić krzesło, dajesz to płaskie, tutaj nakładasz na to, zjeżdżasz na sam dół. I potem, żeby to, żeby lalka się trzymała, dajesz to na sam dół, albo w, no, można trochę wyżej dać, coś takiego. Potem, no, bierzesz na przykład kitka. <laughs> E, bierzesz, bierzesz włosy do tyłu, stawiasz i dajesz, o, sobie siedzi teraz ślicznie. No, to ty możesz pojechać sobie tam w krainę zakamerową. Mm, no. Ja ją ubiorę i zaraz się widzimy, tak jak zwykle. Ogromnie dużo pauz w moich filmikach. Dobrze, ubrałam ją taki te. Zauważyłam, że tutaj mikrofon, tutaj ma napisane miau. Bo ona jest jakby kotem, no nie kotem, tylko po prostu no Kitty .k, a Kitty to po polsku y, kot albo coś takiego. No, więc uznałam, że warto wam to powiedzieć, bo nie każdy to by zobaczył, jakby sobie kupił. No i chyba, no, a i jeszcze zapomniałam, no, jeszcze wam to pokazywałam już, ale bajo, bajo. Do następnego razu.